Bunia to jest seniorka. Widzicie, idę tutaj z nią razem z Sebastianem na spacer, ponieważ ona bardzo, bardzo lubi Sebastiana, a to jest nasz pierwszy spacer, więc żeby pies nie był taki zestresowany, bierzemy na spacer również Sebastiana. Bunia yy, to jest pies wyrzucony z domu, znaleziona została gdzieś plątająca się po polach i lasach. O, widać, że ten pies swoje przeszedł, o, buzię, pysk ma poraną e, bliznami, prawdopodobnie przez psy, ale nigdy to nie jest do końca pewne. Bunia wspaniale spaceruje, jak widzicie, węszy sobie tutaj, eksploruje. Tak, no to jest prawdopodobnie jej pierwszy spacer w tym roku. Będę ją brał częściej na spacery, bo teraz mm, przyjeżdżam tutaj na trzy i pół godziny, w związku z tym e, mogę wziąć kilka innych psów na spacer poza tymi wyznaczonymi. Bunia ma no, tak dziesięć jedenaście lat. Jak widzicie, jednak jest bardzo żywa, taka wesoła, no, jest bardzo, bardzo przyjaznym psem. E, no, uwielbia głaskanie, pieszczoty, tak, no i oczywiście smaczkowanie. Smaczkowanie jest to obowiązkowe, aczkolwiek yy, tak naprawdę ważniejsze jest dla niej głaskanie. Ona tutaj w tej chwili nie chciała smaczka, ona chce, żebym ją pogłaskał. No, jest wspaniałym psiakiem. No jeszcze jak każdy inny psiak, też są, wszystkie są wspaniałe. No teraz już się nagłaskała, teraz możemy iść, iść dalej. O, ona uwielbia głaskanie, przytulanie się, tak jest, to jest, to jest coś, co ten pies po prostu kocha. I myślę, że każdy, kto chce głaskać psa, <laughs> powinien sobie wziąć Bunię, bo, bo nigdy nie będzie jej dosyć. Tak jest. I teraz do mnie tutaj się przytulać, się głaskać i patrz, jaki ogon chodzi cały czas i tylko zadowolona. No idzie wspaniale na smyczy, jest psem czystym. Nie podejrzewam, żeby były z nią jakiekolwiek kłopoty w domu, bo to jest pies domowy, tylko został wyrzucony. No i widocznie nie pasował do jakichś tam planów wakacyjnych czy innych wyjazdów. Niemniej Bunia cały czas ufa ludziom, bardzo kocha rodzaj ludzki, co pokazuje, że psy to są <laughs> straszne bałwany.
No, Bunia bardzo lubi spacerować, bardzo. Będę ją, będę ją dużo częściej teraz brał na spacery. No i na spacerach utrzymuje wspaniale kontakt, bardzo się lubi przytulać, już jak mówiłem, bardzo lubi węszyć. Buni zostało jeszcze, no tak myślę, jeszcze ze trzy cztery lata dobrego życia. I no naprawdę byłoby bardzo źle, żeby Bunia spędziła ten czas w schroniskowym boksie i umarła tutaj w, w przytulisku, ponieważ ten pies nie sprawi w domu żadnych kłopotów. Jeżeli tylko macie miejsce na Bunię taką, to, to przyjeżdżajcie, ten pies jest do zabrania w zasadzie po jednym spacerze zapoznawczym, ponieważ Bunia jest niesamowicie otwarta na kontakt. Jak widzicie, to jest nasz pierwszy spacer, na mnie pierwszy raz widzi. A, a już jest, już jest nam, między nami wszystko w porządku. Bierze bardzo delikatnie z ręki. No jest cudownym psiakiem, do, do, do każdego tutaj musi leść, żeby swoje dostać głaskanie. Tak, Bunia jest, Bunia jest wspaniała. Także jeżeli macie miejsce na Bunię, to zapraszamy do nas. To jest Mazowieckie województwo, okolice Serocka, przytulisko Narwiańskiego Psiego Patrolu. Eee, tak jak mówię, jeden spacer w towarzystwie Buni i Bunia może jechać do domu. Bunia jeździ samochodem, Bunia nie jest lękowa. Eee, zaakceptuje, podejrzewam, każdego psiaka. Myślę, że, że i każdą sukę, bo tam biega sobie razem z innymi psiakami. No, myślę, że dzieci również nie są żadną przeszkodą w, w posiadaniu Buni w domu. Bunia nadaje się również do kojca oczywiście. Byleby był, był spacer chociaż jeden dziennie, byleby mogła dużo biegać. No i przede wszystkim potrzebny jest kontakt z ludźmi, bo Bunia, Bunia, jak widzicie, bardzo potrzebuje kontaktu i bardzo, bardzo potrzebuje spacerów. Zapraszamy po Bunię. Zapraszamy, Bunia czeka. No im, im szybciej, tym lepiej, bo takie psiaki bardzo, bardzo potrzebują kontaktu. A tutaj wiadomo, no, nie ma tego kontaktu za, za dużo. A życie psa, no, powoli, powoli będzie zmierzać ku finałowi. No widzicie, Bunia nie jest nieszczęśliwa. Bunia będzie szczęśliwa, jeżeli tylko, jeżeli tylko będzie wychodzić na, na spacery, będzie biegać, ale na pewno można temu psu no, dać taki prawdziwy dom. Prawdziwy dom, jaki zapewne miała, no, bo Bunia jest bardzo przyjazna do ludzi. Natomiast coś się stało i ten dom straciła. Zapraszamy po Bunię.